Co tam, Cirunia? No co tam? Ojej. <laughs> Co tam? Mniam byś chciała? O, tak. <laughs> Gdzie piesek biegnie? Gdzie biegnie piesek? Ojej. A kuku? A kuku? Chodź, no chodź szybciutko. Szybciutko, chodź. Tak. <laughs> Dasz buziaczka? O, buziaczka dałaś. Jesteś słodziakiem. Jaka słodziutka. Taka malutka, słodziutka, trochę wystraszona. Szukamy domku. Tak. No, jakieś stare. Tak. Na pewno chodziła w szeleczkach, bo na obroży jest jej ciężko chodzić. Tak.